Tutaj w Polsce siostry mają takie miejsce, gdzie trafiają osoby, które są y, przechwycone z tego procederu handlu ludźmi?
Tak, mamy takie domy. Zwykle one mają tajne adresy, dlatego że staramy się chronić te ofiary przed ewentualną ingerencją ich <laughs> menedżerów, <laughs> że tak powiem. Dlatego takie domy rzeczywiście istnieją. Tam nie tylko jakby są ofiary handlu ludźmi, dlatego że w skali całego roku no tych ofiar nie jest aż tak strasznie dużo, żeby trzeba było organizować jakąś wielką, wielki dom.
Mhm.
Zresztą taki wielki dom też by im nie służył. I najczęściej te ofiary są w takich domach, w których już prowadzona jest praca z kobietami, z rodzinami, w domach takiej, takich, nie wiem, czy domach samotnej matki, czy domach dla kobiet z przemocy, bo takie domy też są. I przy tych domach mamy zawsze kilka miejsc właśnie dla, dla tych kobiet i tam jest im udzielana pomoc. Tak, tylko że rzeczywiście te adresy raczej utajniamy i nie, nie podajemy ich tak publicznie, żeby chronić, chronić te ofiary i, i nie dopuścić do tego, żeby zostały złapane czy znalezione.